Under my wings, I can feel the air pulling me up as I leave you there. Return to the tune, I can hear them sing. Written like a poem, but with broken wings. How can I love you now when I don't know who you are? Is this what we are? Is this what we are?
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj jesteśmy na śniadaniu w ogródku obok pałacu Dolma Bahçe. Nie wiem, czy tam widać, nie, nie widać. No i teraz czekamy na nasze śniadanie. No i zobaczymy, co dzisiaj będę mogła Wam pokazać. Dzisiaj kolejny taki luźny dzień, spacerujemy, coś tam próbujemy, może na jakieś zakupy. Zobaczymy. Więc co, zapraszam w dzisiejszy dzień. Idziemy już po śniadaniu, tutaj tak spacerujemy. Tam widać Bosfor, a my idziemy po prostu bez celu, bez konkretnego jakiegoś kierunku, po prostu spacerujemy uliczkami Stambułu, idziemy w stronę Taksim, no i zobaczymy, co dalej. I wszędzie kwitną takie piękne drzewa. Merhaba, merhaba güzelsin. Hey. A tutaj drzewo magnolii, wiadomo, już nie kwitnie, ale ma bardzo ładne liście. No i my idziemy z tamtej strony w górę teraz. O, taką uliczką.
Tutaj przy ulicy rosną sobie pomidorki. Nawet są dojrzewające tutaj. O, ktoś sobie wsadził dosłownie w 100 metrach od Taksimu. Uch, górka prawie pokonana. Słuchajcie, bardzo wysoko tutaj idziemy. Wracamy już z naszego takiego babskiego spaceru. Tak naprawdę dzisiaj taki bardzo luźny dzień, żadnego szczególnego zwiedzania, a zakupy zrobione tutaj cały znowu worek różnych rzeczy. Tutaj na różne promocje trafiłam. No, jednym słowem, mam taki bardzo luźny dzień z mamą. Idziemy teraz na kawę, na lody do Dunia Kahvesi, chyba tak to się nazywa, w Eminönü. Teraz jeszcze jesteśmy na Taksim, więc trochę przespacerujemy się. No i usiądziemy tam na kawie, to Wam pokażę. No i taki ten dzień bardzo zwykły w Stambule.
Wróciłyśmy do domu, bo się okazało, że nasza kawiarenka jest już zamknięta, więc zostałyśmy z mamą bez lodów. No i taki bardzo spacerowy dzień. Przyszłyśmy ponad 10 km, a Stambuł nie jest płaski, więc tak w górę, w dół. Jestem bardzo zmęczona. Idę teraz pod prysznic. Mama jeszcze poszła do sklepu, żeby kupić jakieś tam składniki i być może jeszcze dzisiaj będzie jakiś taki drobny, fajny przepis. Ogólnie bardzo dziękuję Wam za wszystkie komentarze i piękne słowa dla mojej mamy tureckiej. No, powiem Wam, że zachęcacie ją do tego, żeby jeszcze coś pokazać, jeszcze coś ugotować, więc no, kto wie, jak nie dzisiaj, to w następnym jakimś tam filmiku kolejnym będzie jakiś fajny przepis mojej mamy tureckiej, no bo gotuję naprawdę bardzo pysznie, bardzo te przepisy są łatwe w zrobieniu, składniki też można u nas kupić, no i to wszystko jest takie zdrowe, łatwe, szybkie do zrobienia. Ja uciekam pod prysznic, mimo że nie jest gorąco, no to w słońcu jednak no, grzeje to słońce, jest tak wiecznie, no, taka cała rozczochrana jestem, więc uciekam i do zobaczenia troszeczkę później. Dzisiaj mama zrobi kolejny przepis, będzie to taka zapiekanka na patelni. Do przepisu, jak widzicie, potrzebne są 4 ziemniaki, papryka, 2 marchewki, kabaczek, koperek, z przypraw sól, pieprz czarny, tymianek i taka nieduża szklaneczka mąki. Wszystko mama drobno pokroi, no i jak będzie pokrojone, to jeszcze Wam pokażę, co dalej trzeba zrobić. Tak wszystko zostało pokrojone. Widzicie, papryczka na takie kawałeczki, kabaczek, ziemniaczki na plasterki cieniutkie i tak samo marchewka. No i tutaj zielenina oczywiście bardzo drobniutko. Olej z oliwek.
It's like enough or more?
Little more.
Are you sure? Oh. I nasze danie gotowe. Smacznego, kto jest przy stole. O. Oj, tutaj kochani, muszę Was przeprosić za takie chaotyczne ten vlog dzisiejszy. No bo jakoś tak słabo mi się nagrywa, bardzo mi się chce spędzić czas z mamą, jak najmniej używać telefonu. No wiecie, nie wiedziałyśmy się rok, więc mamy dużo do pogadania, dużo w ogóle do wspominania. Odwiedziłyśmy dzisiaj wiele takich naszych miejsc, gdzieś tam jakieś trochę zakupy, więc bardzo mało nagrywałam, więc wybaczcie. Na pewno będę się starała, żeby te kolejne vlogi były bardziej ciekawsze, żeby Was zabrać jeszcze w takie miejsca, gdzie nigdy nie zabrałam. No dzisiaj był taki, dzisiaj i wczoraj, takie po prostu luźne dni razem z moją mamą. Bardzo się cieszę. Dzisiaj właśnie na kanale wyszedł film, gdzie dużo ciepłych słów napisaliście dla mojej mamy tureckiej. Dziękuję Wam bardzo. Też uważam, że to kobieta bardzo mądra, z ogromnym sercem, która podchodzi do człowieka naprawdę, ma serce na dłoni i to i czuć, i widać. Wybaczcie, nie za bardzo ją pokazuję, bo no wstydzi się kamery, jak gdzieś tam w kadr trafi, no to nic strasznego, ale tak specjalnie jej stresować to na pewno nie chcę. Ten wyjazd będzie dość długi, bo przyjechałam nie na jeden tydzień. Będzie sporo niespodzianek. Teraz na razie załatwiam tutaj sprawy, ale już w następnym filmie Będzie niespodzianka, więc wyczekujcie. I co, bardzo tutaj wieje, mam nadzieję, że mnie słyszycie, więc Stambuł przywitał mnie właśnie taką wieczną pogodą, przyjemną, nie gorącą. Dlatego, kochani, uciekam. Mam nadzieję, że taki film też Wam się spodoba, bo taki no bardzo roboczy dzisiaj, ale postaram się, żeby były ciekawsze, dłuższe, więc co? Do zobaczenia już w kolejnym filmiku. Pa, pa!